Hej, cześć ludziska, witam was wszystkich w Straszdzierniku. Odcinek piąty Madison i kontynuujemy naszą przygodę. Okazało się, że jestem dzbanem, bo ja stąd poszedłem. Tam jest ciemno, nie? I bohater powiedział, że po ciemku się nie da i ja wyszedłem, a okazuje się, że tu jest kupa stół. Z zapalniczką. Bierzemy ją. Cyk, pięknie, mamy światło, moi kochani. A tu są jakieś, jakieś kanisterki. Prawdopodobnie z jakąś łatwopalną cieczą. Chuj, idziemy. Boję się, że to będzie strasznie. Mamy tak, mamy krwiste, piękne e, ślady mamy.
Are handprints on the walls.
Idziemy w wodzie. Są zdjęcia. Na pewno coś wyskoczy. To jest pewne. To jest pewne. Dzisiaj w ogóle odcinek będzie prawdopodobnie krótszy. Śmieci. E, dzisiaj prawdopodobnie krótszy odcinek. Tam coś jest na końcu? Czy mi się wydawało? Jeszcze raz. Cyk. Ściana prawdopodobnie.
Stopped.
Dobra, czyli jak znikły, to jest pewne, że zaraz mi coś wyjdzie. Będę patrzył w ziemię, żeby nie zobaczyć bestii. Aha. Chuj, idziemy tu. Kurwa, się przestraszyłem, że to noga leży, nie? Uuu, skręca mi to dziadostwo. Jesteśmy w labiryncie, jeżeli... Goddammit. Jeżeli jesteśmy w labiryncie, to źle. Labiryntów nie lubimy. O Boże, ale jest taki... To, to, to się suspens nazywa? Chyba tak. Takie kurwa uczucie... Goddammit, przestań gasnąć. Takie uczucie grozy, nie? Ja wiem, że zaraz... Zaraz coś wyskoczy, ja słyszę to. Ja aż sobie pozwolę sobie ściągnąć słuchawkę. Jedną. O mój dobry Boże, ludzie. Jak ta kurwa włochata na mnie wyskoczy. Nie wiem, idę dalej. Tu nie chcemy być. Aha, już go zaczyna słychać być. Demon pieprzony, kurwa Belzebub zasrany. Co ty mi gaśniesz, zapalniczko do pana? Nie wolno, nie wolno robić takich rzeczy, zapalniczko. No, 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 no honey, no. Nie woli, nie, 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 nie gaśniemy, nie, nie, nie. Pup, teraz tu idę. Dupie to mam, nie wiem, w którą stronę mam iść. Nie wiem, co się stanie, mam nadzieję, że gaz w zapalniczce mi się nie skończy szybko. Pam parira pararonga piririritititong.
Zacznę sobie już chyba ją sam wyłączać, wiecie? Żeby mnie nie zaskoczyła, przynajmniej będę wie... Dobra, tym razem mnie zaskoczyła. Jednak. Mam nadzieję tylko, że na ścianach nie ma jakichś tych podpowiedzi, gdzie mam iść, nie? Wydrapanych w, w bruku, w cemencie, w marmurze, czy, czy, czy w gipsie, czy cokolwiek, z czegokolwiek jest ta ściana. Mam nadzieję, że nie ma tutaj, nie wiem, strzałek. No. Ty szkurwo, diable zasrany, idź mi stąd. Co tam jest? Palety. Wyskoczy. Haha, kurwo, przechytrzyłem cię. Dobra, pal licho, idziemy tu od razu. Może to... Wiecie, co to znaczy, nie? Nie wiem, gdzie poszedł, ale woda się tu rusza, więc strzelam, że w tą stronę i prawdopodobnie o to chodzi, nie? W tym pierdzielonym labiryncie, żeby znaleźć tego... Kurwa mać przeklętego demona. Weź mnie zostaw, ziomek. God damn it. <laughs> Nie spodziewałem się, że wyskoczy tak, w taki sposób, nie? Ja pierdzielę. Jaki kurwa chory po... Po nam odwróconym krzyże. <laughs> O Boże, znacie tę piosenkę? Arka szatana. O mój Boże drogi. Mamy odwrócone krzyże, moi kochani. Pięknie. Ale tak w gruncie rzeczy to ja się spodziewałem, że ten potwór będzie straszniejszy, nie? Bo mieliśmy pierwszy taki rzut na, na faktyczny wygląd. I to jest taka starsza pani z oderwaną szczęką? Coś takiego? I mam wrażenie, że w notatniku coś zanotowaliśmy. Luka, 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 pokaż mi swój notatniczek. Nie, jednak mi się...
I don't remember drawing any of these.
Luka, ty kurwa nic nie pamiętasz nigdy.
Am I going insane?
Dobra, pal licho i lecimy dalej. What the fuck? W ogóle ta mgła jest najgorsza, nie? Dobra, wyłącz to zdjęcie, nie chcemy w takim razie. To my jesteś... Gdzie my jesteśmy? Czemu przenieśliśmy się z domu do jakiejś... Kurwa, pod bramy kościelne? Chuj wie, gdzie to jest. Świeczki tu są. Świeczki zapłoną. Czy ja mogę je...
Yard.
Cmentarz.
How did I get here?
Co to jest?
Czerwona świeczka. Czy czerwona świeczka ma znaczenie? Czy ja mogę sobie zrobić zdjęcie tej świeczki? Prawdopodobnie mogę. Znaczy na pewno nawet mogę, ale czy co mi to da? Nie wiem. Czy ja powinienem iść dalej tą drogą? Czy coś się wydarzy? Czy coś na mnie wyskoczy? Czy ja znowu będę musiał, nie wiem... O, więcej czerwonych świeczek. Co my tu mamy?
Hate graveyards.
Alexis Di Stefano. Ale mamy rok zasłonięty. dwa tysiące, który? No fucking idea. Idę dalej za ścieżką, nie będę się rozczulał. Aha, przylagowało, czyli coś się doczytało. Jaki ładny nagrobek w ogóle. Z, czasz... Z czaszką. Wydawało mi się, że coś tam stoi, a to jest coraz więcej czaszek, coraz więcej nagrobków, coraz więcej e, upadających liści. Kruki zaczęło być słychać, bo wcześniej chyba ich nie było słychać. Jakiś Ryan. Jestem ciekaw, ile osób z tych nagrobków to są faktyczne osoby, które jakoś zmarły. Albo ewentualnie to są imiona twórców, bo takie zabiegi też czasem są. Czy to jest kolejny, kurwa, labirynt? Czy to jest labirynt? Na cmentarzu. Dzwony słychać po... Wyskoczy na mnie, wiecie o tym. No, dajesz. Dajesz, ty kurwo, złap mnie za nogi. Listek na mnie upadł. To ja się napiję, co?
What am I doing?
Ziomek, jesteś ewidentnie pojebany. Sorry, ale... No spoko, za chwilę się znowu obłamię.
This goes down really deep.
Tam na dole powinno być... Widać się buzię. To by było przerąbane, nie? A gdzieś widzę, że tam to coś jest. Najgorsza rzecz z możliwych. I w ogóle mam nadzieję, że tym razem się dobrze dźwięk nagrywa. Holy fuck.
God, God. How, how, how did I end up here?
Co to jest za miejsce? Czekajcie, kochani, zapisze się gra.
I szybko zrobię sobie tylko... Dobra, jest git. Musiałem sprawdzić, czy na pewno się wszystko nagrywa tak jak trzeba. Ararararara, nie mamy tutaj nic, nie mamy tutaj nic. W ogóle uświadomiłem sobie, że ja po tym labiryncie się szedłem powolutku. Odwiedź nasze labirynty sztuki biblijnej. Nasze labirynty są zaktualizowane każdego roku. Katedra Świętego Jowisza. Co jest napisane z tyłu? Green Maze. Jestem ciekaw, czy dostaniemy teraz jakieś protipy. Prawdopodobnie będzie jakiś jeszcze jeden labirynt, skoro tu są labirynty w liczbie mnogiej. Odwiedziliśmy jeden zaledwie. dwa tysiące dwudziesty drugi. Every year. To jest to samo co tam, tak? Blue Maze. Ej, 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 ej. Czy ja powinienem wziąć teraz, jak tak w takich starszych gierkach, wziąć notatnik, cyk. Ja to robię właśnie, ludzie, wiecie? Ja to robię. Wziąłem sobie notatnik na kolana. Gdzie to jest? Dajcie mi to. Tu była ta ulotka gdzieś. Cyk. Sterowanie jest upośledzone, jak Boga kocham. I bierzemy sobie G M. Tylko coś, co piszę, potrzebuję. I teraz żałuję, że nie ma kamerki, nie? Jeszcze. Znaczy inaczej, że jest, ale że jeszcze jej nie ogarnąłem. Dobra. Ja sobie to zanotuję, jakby to było ważne, bo nie wydaje mi się, żeby mi się to pojawiało gdziekolwiek. Co to jest? Katedra Świętego Jowisza zostanie zamknięta. Kościół Grozy. Katedra Świętego Jowisza zostanie ostatecznie zamknięta po długich latach beztroski, braku ludzi odpowiedzialnych za tę instytucję. Władze zdecydowały, że nadszedł czas, aby ją zamknąć. Według doniesień mieszkańców okolicy Katedra Świętego Jowisza znajduje się w stanie całkowitego zaniedbania, ogłoszonego tego faktu przez rząd jest niczym więcej, jak tylko posunięciem politycznym w obliczu wyborów, które odbędą się w przyszłym miesiącu. Warto wspomnieć o długiej liście wydarzeń, które miały miejsce w tym miejscu. tysiąc dziewięćset czterdzieści siedem do czterdzieści dziewięć śmierć trzynastu robotników podczas budowy katedry. pięćdziesiąty pierwszy spowiedź Nancy Goring w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, która została przekazana policji przez samego księdza Louisa trzeciego. osiemdziesiąty siódmy masowe publiczne przebudzenie seryjnej morderczyni Madison Hale. O, uroczo. Strzelanina w dziewięćdziesiątym drugim roku, w której tragicznie zginęło dziesięć, dziesięcioro dzieci i pięciu dorosłych. dziewięćdziesiąty piąty samobójstwo ojca George'a. I piętnasty Katedra Świętego Jowisza zostaje ostatecznie zamknięta.
Dobra, moi kochani, potrzebuję... Mam drugą notatkę. Ona była gdzieś tutaj. Blue Maze. Zróbmy sobie teraz B M. B M. Będzie cyk, kropeczka, cyk, kropeczka, cyk, cyk, cyk. Tu mamy to takie śmieszne coś. Nie mam pojęcia, czy mi się to przyda na coś. Jeżeli mi się przyda, to będę miał. Jeżeli nie...
A yellow candle.
Na chuj mi... Mhm. Świetnie, czyli żółta świeca, czyli co? Będę chodził teraz i kolorowe świece zbierał? Tego przejścia tu chyba nie było. Ja pozwolę sobie jeszcze przejrzeć tutaj coś. Jakbym miał, wiecie, zauważyć jeszcze jakąś ulotkę. Jakby mi to miało pomóc, jakbym ją miał przegapić na przykład, potem gdzieś nie trafić. Albo się bawić z tym nie wiadomo ile. Zobaczymy. Dobra, nic nie widzę, tak szybki rzut okiem. To dwa tysiące dwudziesty drugi mnie ciekawi. Pamparira, jak ja nie lubię labiryntów. osiemdziesiąty siódmy. Czy, ale co to znaczy? To są lata, w których... W których co? W których... A. Erected in. Aha, to są te tablice. Czyli co, ja będę teraz skakał w przeszłość i w przyszłość? Nie wiem, moi kochani, dowiemy się tego w kolejnym odcinku. Ja mam nadzieję, że wystraszyliście się chociaż raz tak jak ja. Jeżeli tak, to napiszcie komentarz, będę naprawdę bardzo, bardzo wdzięczny, bardzo mnie to motywuje. I moi kochani, zapraszam was już jutro na kolejny odcinek Straszdziernika z Madison o godzinie dwudziestej pierwszej. Jutrzejszy odcinek już będzie normalnej długości, a nie taki jak poprzednie po piętnaście dwadzieścia minut, tylko zrobimy sobie takie pół godziny czy czterdzieści minut z prawdziwego zdarzenia grozy. I jeżeli ogarnę, to już z kamerą. Także zapraszam was gorąco, trzymajcie się, hej hej.